W tym momencie przeniesiemy się na przyszły tor w Madrycie. Pamiętacie, że w ostatnim odcinku mówiłem coś, że zwiedzimy tor, przyszły tor F jeden w Madrycie, zapowiadany na rok dwa tysiące dwudziesty szósty. Planując tam traskę przed swoim kompem, patrzyłem na kamucie, jak zaprojektować trasę w ten sposób, żeby nie musieć przejeżdżać przez całe miasto, ponieważ tor znajduje się kawałek od mojego miejsca zamieszkania. Wyszło, że po takiej najbardziej kulturalnej trasie rowerowej musiałbym przejechać jakieś czterdzieści kilometrów e, tam i z powrotem, żeby wam pokazać ten tor. I w międzyczasie, jadąc z mojego miejsca zamieszkania, miejsce przyszłego toru, nie działoby się za dużo. Nawet byłoby to zbyt niebezpieczne, żeby to nagrywać, bo widziałem, że droga będzie ścieżką rowerową plus jakieś wjazdy na drogę wielopasmową, więc jakby planuję pokręcić jeszcze parę wideo tutaj na tym kanale i prawdopodobnie zrezygnowałbym z trzymania kamery w takich okolicznościach przyrody. Próbowałem też narysować tą nitkę trochę poza Madrytem, ale wyszło mi około siedemdziesięciu kilometrów, osiemdziesięciu jazdy, która też nie byłaby stricte jazdą, tak jak tu mamy, w pełni gravelową, tylko byłaby to głównie jazda nadal po mieście, co bardzo mi się nie uśmiecha. I wpadłem na pewien genialny pomysł. Pojadę tam autem. Pierwszy raz pokażę wam to z perspektywy pieszego. Zobaczymy, czy na tym torze da się uprawiać gravelowanie. Na tym torze. Na placu, na którym będzie tor. Czy da się uprawiać gravelowanie? Czy jazda te siedemdziesiąt kilometrów ma sens, żeby wam to pokazać z pozycji roweru? I zrobimy po prostu tam przechadzkę z pokazywaniem miejsc, w których przebiegać będzie nitka toru. Więc nie czekając dłużej, prawdopodobnie w tym momencie przeniesiemy się na tor w Madrycie, przyszły tor w Madrycie.
Więc udało się. Jesteśmy na jednym z zakrętów e, przyszłego toru. Jak na razie prace, tak jak się obawiałem, nie są nawet e, rozpoczęte, ponieważ doczytałem, że ten tor ma jeszcze, nie ma homologacji F I A, więc finalnie nie wiadomo, jak będzie wyglądał. Na tą chwilę wygląda tak. Jak widzicie, mamy duży postęp pracy. Bolidy będą jechać tym asfaltem. Ciekaw jestem, jak bardzo zmieni się asfalt, y, który teraz jest, do tego, który będzie w przyszłości. Pamiętam, że na tych torach ulicznych często był problem z tym, że studzienki były zasysane przez bolidy i uszkadzały w ten sposób podwozia. No nic, na razie wygląda to Tak, że nie będę w stanie tutaj wjechać, bo widzicie, że cały, cały obiekt jest ochroniony siatką. W sumie pograwelować można by było, ale to jest naprawdę jeszcze szczere pole, dużo piachu. I jak widzicie, kierowcy Formuły jeden będą musieli uważać na krowy, ewidentnie. I zobaczcie tutaj, po jednej stronie mamy tor, a po drugiej stronie mamy takie całkiem spokojne osiedle. Takich niskich bloków. Jest jakiś park, tam widać centrum Madrytu. I tutaj mamy takie osiedle domków jednorodzinnych. W tamtej części e, znajduje się też taka hala z częścią zewnętrzną, którą obejrzałem sobie z Google Maps i odbywają się tam koncerty albo jakieś inne plenery. Więc to prawdopodobnie się trochę zmieni. Widać też lotnisko Barajas w oddali. Ta ścieżka teraz, ta część toru tutaj prowadzi do, do padoku, gdzie będzie padok i garaże przy głównej siedzibie IFEMY w Madrycie, czyli to jest takie centrum, w którym odbywają się różne wydarzenia kulturowe. Ostatnio byliśmy tam na wydarzeniu takiej ekspozycji związanej e, z Pixarem. Były takie ogromne, e, ogromne pokoje tematyczne o każdym filmie Pixara albo tych popularnych, najbardziej popularnych. I jakby głównym hostem tej inicjatywy jest IFEMA, więc zaraz podejdziemy tam i zobaczymy, jak to wygląda. Zobaczymy, na ile będziemy w stanie wejść do tego miejsca. Jak już wspomniałem w pierwszym filmie związanym z F jeden, z tym, jak spotkałem Kubicę na rowerze, e, powiedziałem, że ten tor jest torem e, mieszanym. Będzie część, tak jak tutaj widzicie, ta uliczna, która prowadzi przez e, ronda. To jest dosyć śmieszne, ale takie, takie ciasne ronda, więc, więc będzie naprawdę takie mocne zwolnienie. Będzie miał prawdopodobnie, bo jeszcze jak powiedziałem, nie jest to zatwierdzone, jakieś zakręty, które są pochylone, co nie jest jakby dosyć oczywistą rzeczą w torach Formuły jeden.
Czyli to miejsce tutaj niestety nie jest miejscem, które się da wbić bez problemu z gravelem i sobie pojeździć. Tą część tutaj asfaltową oczywiście można sobie przejechać samochodem czy gravelem, ale tutaj nie ma opcji. Wszystko jest zabezpieczone. Jakaś tutaj konstrukcja już jest, e, postawiona, ale nie sądzę, żeby to było związane z, z torem, bo wygląda to na coś starego, już takiego osypującego się, więc prawdopodobnie to pójdzie w kosz e, i tor będzie, jakby te fundamenty tego będą wyglądać inaczej, toru. Co więcej o torze. Tor będzie miał pięć kilometrów czterysta siedemdziesiąt cztery metry, dwadzieścia okrążeń. Do tego estymowany czas tego najszybszego okrążenia to ma być minuta trzydzieści. I tak, teraz idziemy rondem. Widzicie, na razie tutaj pasą się króliki. I tam mamy tą halę odpowiedzialną za jakieś e, hostowanie koncertów. Więc lokalizacja toru to obszar Valdebebas. To jest blisko lotniska Barajas i to jest też główną przyczyną, dlaczego to miejsce zostało wybrane. I o co chodzi F I A, czyli tej organizacji Formuły jeden? E, o to, aby zredukować ślad węglowy przy organizowaniu Formuły jeden, więc wybrali i jakby ostatnio jest taki trend, żeby kłaść nacisk na tory mieszane, tory, tory w mieście, aby dostęp turystów, fanów do toru był jak najbardziej bezproblemowy i nie wymagał udziału dużej ilości aut, co tutaj jest naprawdę e, no, oczywiste, ponieważ tor jest w mieście, mają dobudować także część e, linii metra i oczywiście takie dojazdy autobusem są tutaj bezproblemowe. Jeszcze można wybrać pociąg, więc jest wiele opcji dojazdu do tego miejsca. Z tego, co udało mi się doczytać, e, Madryt zaczyna swoją przygodę od dwa tysiące dwudziestego szóstego roku z Formułą jeden i kontrakt ma długość dziesięć lat, co jest dosyć taką niestandardową długością e, kontraktu, ponieważ klasyfikuje się wśród tych kontraktów najdłuższych. E, udało mi się dotrzeć do informacji, że na, że na tą chwilę Bahrajn ma najdłuższy kontrakt, i, ale Madryt jest w topie, ponieważ Bahrajn dostał kontrakt na piętnaście lat. Ostatnio gdzieś go przedłużyli, więc będą gościć Formułę jeden przez piętnaście lat u siebie. Tutaj mamy kolejne rondo.
Tor w Madrycie wyprze ten tor, który już znamy z Barcelony, na którym byłem. Tam Formuła jeden gościła od dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Tor w Barcelonie zostanie, jakby nie zostanie anulowany, ale nadal będą tam się odbywać pewne eventy, typu wyścigi innych kategorii oraz e, będzie można sobie tam pojeździć na rowerze za pięć euro, jak do tej pory jeździłem na e, rowerze w Barcelonie, w Katalonii. Ale tor tamten jest bardzo oddalony od miasta. Naprawdę trzeba się nagimnastykować, żeby dojechać na przykład z Plaza de Catalunya do, do toru w Barcelonie pociągiem. Później, wysiadając z pociągu, trzeba jeszcze przejść parę kilometrów e, na piechotę, co jak wszyscy wiemy w dzisiejszych czasach nie jest mile widziane. Jakby trzeba przewieźć tyłek pod sam, e, pod sam tor. I też Katalonia ma takie swoje odchyły tym, że żeby odłączyć się od Hiszpanii, więc może to też jest jakimś powodem, nie tylko ten ślad węglowy i dobro fanów Formuły jeden. To będzie miejsce prawdopodobnie na dotankowania. Benzyna jest po ile? Na pewno nie zaboli to żadnego teamu Formuły jeden. I tutaj chłopaki będą zjeżdżać. Na tym rondzie będą kierować się pod wiadukt. I chłopaki będą wyjeżdżać spod wiaduktu i przejeżdżać w tamtą stronę. I tutaj zaraz pod wiaduktem zaczyna się ten kompleks IFEMA kongresowy. I zaraz dojdziemy do takiego miejsca, gdzie może będzie widać ten spot, w którym e, będzie ulokowany padok. I tutaj w okolicy, tutaj jeszcze będzie biegł tor, ale tutaj po tej stronie, po tej stronie mamy IFEMę. Po tej stronie, jak widzicie, mamy Sanitas, czyli bardzo dużą prywatną opiekę lekarską. Tam widzę Forda, tam był, nie, tu widzę Forda, tam widziałem Forda, e, tam jest Dell, więc jest sporo takich firm. Tutaj mamy ścieżkę prowadzącą od tunelu.
I chłopaki będą skręcać w lewo, ponieważ tutaj po tej stronie, czyli na terenie IFEMY, będzie rozlokowany padok i linia startowa. I to jest miejsce, gdzie za parę lat stanie start i padok. Gdzieś tutaj. Kilka informacji więcej dotyczących e, tego toru. To pomieści sto tysięcy, sto dziesięć tysięcy osób w rozszerzeniu do stu czterdziestu tysięcy i miasto ma zyskać na tym czterysta pięćdziesiąt milionów euro przez całą tą inf-, ten boost ludzi, który, który tutaj przyjedzie w skali roku. To tyle. Myślę, że tak pi razy drzwi zobaczyliśmy, jak to wszystko tutaj wygląda. Widzę, że są jakieś eventy tutaj dookoła, ponieważ ludzie zbierają się autami. I na razie nie ma żadnych ruchów. Na razie nic się nie dzieje, ponieważ tor jeszcze nie jest zaklepany, ale taki draft początkowy już można w sieci zobaczyć, że będzie zloko-, zalokowany tutaj. Będę update'ował, jeżeli, jeżeli się coś zmieni. Będę odwiedzał to miejsce. Prawdopodobnie nie tak często. Dzięki wielkie i przynajmniej zerknęliśmy, jak to wygląda i jak to będzie się rozwijać w przyszłości. Jeszcze taką małą rzeczą jest to, że wracając teraz po tej I F E, IFEMY do auta, zobacz, przypomniałem sobie, że właśnie tutaj ten tor będzie miał e, taki dosyć mocny spadek tutaj na tym odcinku. A drugą rzeczą jest to, że nie jestem pewien do końca, w którym kierunku będą auta jeździć. Więc to, że mówiłem, że będą skręcać z tej drogi tam, może się odwrócić e, i trzeba będzie lustro zastosować tutaj. No nic.
We wcześniejszym wideo o Formule jeden mówiłem, że prawdopodobnie kierowcy, jeżeli będą już chcieli wyjechać sobie na traskę jakąś, to pewnie będą używać tych aut do przemieszczania się poza Madryt, żeby dostać się do jakichś fajnych pagórków. Teraz badając ten obszar wokół toru, raczej to jest jedyna opcja, żeby to zrobić, bo naprawdę e, obłożenie asfaltu
E, dróg szybkiego ruchu, wielopasmowych jest tam no masakryczne. Ogólnie tydzień mało rowerowy. Wyjazd do Alicante służbowy grupą niemiecko-polsko-hiszpańską. I wczoraj wróciłem w piątek. Dzisiaj plan na jazdę jest krótko na temat, czyli jakieś trzy interwały takie w okolicach osiemdziesięciu procent mojego F T P. No i nic więcej, powrót na, na bazę. E, pogadać z sąsiadem, bo mnie zalał, więc musimy to jakoś rozwiązać. Z takich romantycznych rzeczy widzę, że jak drzewa zaczynają pączkować. No i hop, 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 jak to mawiał najsłynniejszy polski władca ziem. A, trzy interwały zrobione, trochę ponad trzysta watów jeden wyszedł przez przypadek, ale zaraz wam pokażę na Garminie, jak wygląda moje V O dwa Max, bo wyglądało od Sylwestra tragicznie, stało w miejscu, no a teraz a, pnie się w górę mocno.
Miałem się pochwalić, jakie V O dwa Max teraz mam. Pamiętacie, że było prawie sześćdziesiąt cztery. Teraz wjechało pięćdziesiąt dziewięć, ale to w tym tygodniu przeskoczyło parę punktów i chyba tak, czuję się trochę lepiej i jeździ mi się na razie jako tako. Mam nadzieję, że wrzuciłem gdzieś między te interwały filmik o tym, jak wygląda aktualnie miejsce, gdzie będzie przyszły tor Formuły jeden dwa tysiące dwadzieścia sześć i skomentowałem coś na temat tego, czy da się tam będzie pograwelować, e, po placu budowy, czy nie. Więc, e, trzymajcie się, do następnego.